Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wodnika. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem kart na miesiąc marzec. Jakie karty tutaj mają ostrzeżenia? Jakie dobre rady? Na co powinnyście, drogie wodniki, zwrócić uwagę? W czym być ostrożne? Jakie tutaj szanse też możliwe <clears throat> na Was czekają. No ja bym powiedziała, że zaskoczenie. Pierwsza karta mówi o takim zaskoczeniu, wielkich oczach na coś, po prostu zrobicie wielkie oczy. Może to być informacja jakaś, może to być też zdarzenie pewnego rodzaju. Karty mówią, że trzeba będzie w tym momencie działać bardzo szybko. Tutaj będzie sytuacja wymagała szybkich decyzji, szybkich jakichś szybkich działań. Tutaj nie ma czasu na zastanowienie. No i troszeczkę ta sytuacja taka, powiedziałam, do tej pory nie mieliście do czynienia, drogie wodniki. Czyli no trzeba będzie kuć żelazo póki gorące, żeby potem ta sytuacja jakoś dobrze się tam rozwinęła w pożądanym przez Was kierunku. Co tutaj karty pokazują w kwestiach? Miesiąc może być trochę taki, możecie mieć wrażenie, że będzie, że robicie, robicie, a te sprawy się nie posuwają do przodu. Będziecie szukali rozwiązań, szukali może nowych możliwości, może też pomysłu na siebie. W każdym razie karta poszukiwań, uważajcie też na bałagan, żeby w bałaganie nie utonąć, bo tu też karta dosłownie mówi o tym, że właśnie przez jakiś taki nieporządek, chaos, czy jakieś zaniedbania, trudno Wam będzie, niepotrzebnie będziecie tracić energię, czas na coś, co moglibyście zrobić od tak. Tak dosłownie tutaj karty mówią. Czyli dbajcie ogólnie o porządek. Co tutaj jeszcze dalej? No tak jak powiedziałam, że te sprawy wszystkie wasze, ogólnie taka energia miesiąca, to jest takie trochę nie tyle flaki z olejem, co nie będzie to taki bardzo energiczny miesiąc. Nie będzie to miesiąc jakichś tutaj nowych, nie tyle nowych wyzwań, ale może nie będziecie miały ochotę po prostu, chociaż wiosna, tak, nowa energia, to wy nie będziecie miały ochotę tego swojego życia jakoś zmieniać, czy pójść w innym kierunku, czy na przykład, nie wiem, szukać innej pracy, jeżeli komuś jest niedobrze. Taki miesiąc nie tyle, no może po prostu leniwy, o, tak bym powiedziała. Pomimo tego, że coś tam się będzie działo, jakieś sytuacje będą wymagały, tak jak tutaj ta karta mówi, od Was nagłego, takiego szybkiego działania, to poza tym taki miesiąc może szukania nadal pomysłu na siebie, ale brak jakby jest cały czas szukanie, ale brak wcielenia tego w życie. No nie wiem, z czego to u Was może wynikać, ten brak wcielenia w życie, bo pomysłów tutaj na pewno, drogie wodniki, Wam nie brakuje, ale właśnie ten no, potencjał potencjałem, ale co brak tutaj jest realizacji, karty mówią, czyli ten potencjał zostanie gdzieś tam zagłuszony, no nie wprowadzony w życie. Możliwe też odwiedziny niespodzianka, albo też listonosz na przykład przyniesie Wam list z miłą niespodzianką, chociażby niższy rachunek. <laughs> Tego Wam oczywiście życzę. W każdym razie ktoś do Was z dobrymi wiadomościami w tym miesiącu gdzieś tam do drzwi zapuka, zawita. No i to w zasadzie byłoby na tyle, drogie wodniki. Także no ja życzę Wam udanego miesiąca. Zapraszam oczywiście do innych moich czytań. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.